Witam Państwa, nazywam się Krzysztof Materna i tym sposobem chciałem wykonać pewien rodzaj zaproszenia dla wszystkich, którzy interesują się festiwalem Solidarity of Arts. Nie tylko dla tych, którzy się interesują tym festiwalem, dla wszystkich, którzy wiedzą, co to jest widowisko jazzowe Plus. Robimy trzecią edycję tego widowiska. Pierwszej bohaterem był Leszek Możdżer, drugiej Marcus Miller, trzeciej jest obchodzący w tym roku jubileusz 50-lecia działania na scenie nasz wybitny, znakomity, rozpoznawalny w świecie, charakterystyczny, jedyny geniusz trąbki Tomasz Stańko. Tomasz Stańko, proszę Państwa, jest osią muzyczną całego widowiska, jego bohaterem, natomiast chciałem parę słów powiedzieć o gościach. Gośćmi Tomka będą artyści polscy i zagraniczni. Będzie wspaniała, niepokorna grupa Ruta. Tomek Stańko zagra ze swoim aktualnym zespołem. Przepraszam bardzo, ale mam telefon. Chyba dzwoni ktoś z wykonawców z zagranicy. Przepraszam, halo? No to jak jest ustalone, to już nie dzwoń, błagam, no. No też powiedziałem, w okolicy 9:30 w sobotę. Dobra, dzięki. Przepraszam, musiałem ten telefon odebrać, bo dzwonił gość z zagranicy. Proszę Państwa, skończyłem na Rucie. Mówiłem o zespole Tomka, w którym grają słynni Amerykanie, ale oprócz tego genialny basista Richard Bona, tym razem w wydaniu kubańskim. Oprócz tego Chaka Khan ze swoim zespołem, genialna amerykańska wokalistka. Oprócz tego jeden z najlepszych big bandów grających w Europie. Nieprzypadkowa sprawa, bo to jest big band, którego udziału zażyczył sobie gość specjalny koncertu Quincy Jones, który przyjeżdża, żeby uczcić jubileusz Tomka Stańki. Kto to jest Quincy Jones? Quincy Jones to jest człowiek legenda, jeśli chodzi o jazz, pop i każdą muzykę. Quincy Jones to jest taki człowiek, że po prostu jak się mówi jego imię i nazwisko, to powinno się mówić na stojąco. Quincy Jones to jest człowiek, który zdobył 30 Grammy, a mówię o nagrodach, a do 70 był nominowany.
Quincy Jones to jest legenda, kompozytor, dyrygent, trębacz, który zna wszystkich, grał ze wszystkimi, a wszyscy ci, którzy z nim grali, uznają, że sam fakt, że z nim występowali, to jest fakt, że czegoś mogli się nauczyć w ramach własnego rozwoju muzycznego. Quincy Jones, dach muzyczny świata, gość honorowy koncertu Stańko+. Plus. Przypominam, 11 sierpnia, godzina 21, scena plenerowa Filharmonii Bałtyckiej na Ołowiance. Do zobaczenia na koncercie. Już jestem zdenerwowany. Przyjdźcie.